Cześć. Co? Ej, co jest? Czemu oni mnie gonią? Siema. No czemu mnie bijecie, no? Okej. To było dziwne. Chodź tu. Jedzonko! Let's go! Fajny biom. M, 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 B, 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 B. Uciekać, uciekać trzeba przed tymi głupimi zwierzętami. Wioska, co jest? Respawn point, bo tu są te głupie koty. Brawo, no kur... Jak zwykle nie ma kowala. A zwierzęta robią z nami manhunt. Ja pier... Bum. Co jest? Czemu oni tu giną? Nie, źle to robię. Nie, dobrze. No.
Bomboklat. Bomboklat. Nothing beats. Czekaj, to jeszcze w ogóle nie zrobiłem. Jaki z mnie debil. Ez? Co jest? Let's go! O, się... Patrz to. Mamy to. Gdzie my jesteśmy? Tak w ogóle tego nie wiem. Dobra, gdzie indziej się zbuduje ten nether, bo widzę, że... Biom endermanowy, no w sumie teraz nie będę na te pałki ten... Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Więc misję do netheru mam już ogarniętą. O kur... Dobra, czekaj. Ty, mięso z niego nie wypadło. Na razie do netheru nie wchodzimy, bo nie możemy, bo nie jesteśmy aż tacy dobry. Dobrzy, kurde. Tam bym lepiej... Czy ja widziałem diaksy? Nie, tylko zombiaka widziałem. Ja pierdolę. Daj diaksy. Proszę. 3, 2, 1. Ale za to mamy pickaxe. Mamy pickaxe. Ty, a ja tarczę mogę zrobić. Ja nie mogę. Ty, ja zapomniałem o tarczy, czekaj. Tam byłem. Tu nie byłem. Nawet nie chcę tam iść. O, dzień dobry, tak mi... No, zabiję się. Nie, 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 nie. Nie.
Straciłem moje życie. No siema. Jezu, jeszcze tu są potwory, no ja pitol. No dzięki, dzięki za achievement. Łatwo. O kurde, albo niełatwo dopłynąłem. Kolejny cave. Na pewno nie ciekawy. No mówiłem. Nie. Nie. Siema. Zostaw, zostaw, zostaw. Zostaw mnie. Odlatuj sobie gdzieś daleko w dal. Para pa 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 pa. Pa para pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Kiedy ja się dokopię na dół, ja chcę już do domu. Tu helna. Helna, helna, helna. Gdzie tu polecieć? Tu nic nie ma. Helna. No kurczę, no jak ja mam tu stąd teraz wylecieć? Mi się nie chce podpotopywać. Co jest? Co jest? Co? O człowieku. Nie, to jest za mało. Let's go! Let's go! Let's go! Jak ja mam się stąd wydostać?
O. Jest. Uuu. <laughs> Co to było? Co to było? To było is the best. O nie, no nie. <laughs> No ile tam jest tego grafelu? Jezus Maria, ja tak nienawidzę tej gry. No co, widzowie, to by było dzisiaj na tyle, a ja zapraszam was na kolejne odcinki na mój kanał. Subujcie, lajkujcie, bo dobijemy 1000 do końca może tego miesiąca.
Znowu się zakopałem. Ja pierdolę.